Witam. Ujawnianie struktur ego to ogromna przyjemność, bo to zakańcza cierpienie na ziemi. Szatan. Co to jest szatan? Kto to jest szatan? Szatan jest stworzony przez negatywne wibracje ego. Ponieważ negatywne wibracje ego stworzyły religię, wchodzi szatan w pewną układankę religijną. Jak wiemy, są dobre anioły, upadłe anioły, różne opowieści biblijne. Wszystko wchodzi w skład jednej układanki, z której ego utworzyło religię. Dużo o religii, bo religia jest jedną z najpotężniejszych struktur ego na ziemi. Jak wiemy, religia akumuluje ogromne wybuchy emocjonalne na całej planecie. Z jednego drobnego zdarzenia następują gwałtowne wybuchy i agresywne reakcje. To jest siła ego. Ale jak się ujawnia ego struktury, to się struktury rozkładają i niedługo przestaną egzystować. Więc szatan. Czuję, że go przeszkadza mi tutaj w opowiadaniu, ale opowiadam dalej. Ego wibracje akumulują u ludzi pewne agresywne zachowania w organizmie, reakcje wizualne, reakcje umysłowe, ataki fizyczne, gwałtowne, straszące. I ego działało na ludzki umysł w ten sposób, że ludzie stworzyli słowo, żeby opisać te wszystkie gwałtowne reakcje, które zostało włączone w układankę religii. Zostało nazwane szatanem. Szatan asocjuje się ze wszystkim, co jest negatywne. Został nazwany upadłym aniołem. Powstały demony, egzorcyści, którzy uwalniają opętanych ludzi od szatana. Opętani ludzie wyglądają strasznie. Ich zachowania, reakcje, słowa, czyny. Ludzie wpadają w panikę i strach. Ale to są jak jest burza i są pewne wyładowania. Tak samo są to zakumulowane wyładowania negatywnych wibracji ego.
Ego stwarza strach i to jest zupełnie naturalne do ego egzystencji. Co się dzieje w czasie egzorcyzmu? Często używany jest krzyż. Ego chce, żeby wzmocnić strukturę wiary, bo to jest konieczne do przetrwania religii i to jest konieczne do egzystencji ego. Ego wibracje potrzebują tych wyładowań emocjonalnych, religijnych i potrzebują, żeby ludzie wierzyli. Więc w czasie egzorcyzmu często używany jest krzyż, symbol wiary oczywiście. Ludzie widzą nagle, jak osoba opętana zaczyna zachowywać się spokojnie. Ustępują wszystkie gwałtowne, straszne reakcje. Ludzie są zachwyceni. Osoba opętana została uwolniona od szatana. Natychmiast powoduje to wzmocnienie wiary. Wzmocnienie wiary oznacza to samo, co wzmocnienie struktur i wibracji ego, co oznacza wzmocnienie destruktywnych aktywności na Ziemi, destruktywnych aktywności u ludzi. To, co się stało, to ego zmniejszyło frekwencję i akumulację swoich wibracji u danej osoby. Frekwencje stały się mniejsze. To, co ludzie zobaczyli na zewnątrz, jest relatywny spokój. Czy osoba pozbyła się struktury ego? Nie. Ego osiągnęło swój cel. Ludzie dalej wierzą w szatana. Szatan jest jednym z elementów układanki. Bez szatana nie byłoby religii. Żeby była religia, musi być szatan. Żeby był szatan, musi być religia. Później mamy uzdrowienia. W pewnych wypadkach ludzie bardzo chorzy nagle dochodzą do zdrowia w sposób niewytłumaczalny. Ludzie nazywają to cudem. Co się stało? Często są do tego stwarzane specjalne sytuacje, żeby wzmocnić wiarę. Więc są przy tym pewne osoby, które mają poświadczać, że nastąpiła zmiana. Pamiętajmy, że wibracje ego stwarzają zmiany w organizmie człowieka, które doprowadzają do chorób. U osoby wybranej, która ma posłużyć za przykład cudu, następuje zmiana, zmniejszenie wibracji do minimalnych.
Ludzie widzą, że osoba wyzdrowiała, co jest oczywiście oznaką cudu, co oczywiście wzmacnia wiarę, co oczywiście wzmacnia religię, co oczywiście wzmocniło znowu struktury i wibracje ego na ziemi, które będą teraz doprowadzały do nowych wybuchów, do nowych emocji, do nowych destruktywnych aktywności na ziemi, jak morderstwa, przestępstwa, wojny, konflikty, choroby. Lista byłaby długa. Nie bójcie się szatana, bo szatana nie ma. Ego stwarza u ludzi iluzje, które wyglądają bardzo realistycznie. Szatan pokazywany jest w różnych formach. Ego działa na nasze zmysły. Widzimy szatana w różnych odmianach. Czujemy i mamy różnego rodzaju przeżycia. Ale wszystko to stwarzane jest przez energię i wibracje, które nazywają się ego. Ponieważ ego ulega teraz rozkładowi. Ulegną rozkładowi i nie będzie żadnych niedługo. Ego mi bardzo <laughs> przeszkadza, czuję, ale to nie szkodzi. Ja wiem, że to są reakcje ego i że to jest ego obrona przed rozpadem. Jak nie będzie ego, nie będzie żadnych szatanistycznych aktywności na ziemi. No i nie będzie wtedy też religii, bo szatan wchodzi w układankę religii. Wszystko, co najlepsze, jest przed nami. Życzę miłego dnia.